Witam serdecznie w dzień kolejny, środę. Taki krótki update. Wywiezione wszystko z podłogi w pierwszym pokoju. Jutro się bierzemy za następny. Zaraz nagram, jak to wygląda wyczyszczone tam. Samochód jak na razie się spisuje. No ale trochę tego syfu tam było. Tutaj było cztery kursy. Coś około ośmiu ton tego dziadostwa. Piach taki, glina i, i, i gruz. Także zaraz będę na budowie, także pokażę, jak to wygląda po wyciągnięciu. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. No jesteśmy w domu. Tak to wszystko wygląda. Zeszło pół metra w miejscach, gdzie jest zagłębienie, a ze dwadzieścia centymetrów na wysokości tego sklepienia. Także tak to wszystko się prezentuje. Było tu tego trochę, ale już jest dużo lżej na, tej, na tym, na tym sklepieniu. Także pójdzie teraz tutaj styrobeton, tak jak był tutaj wczoraj właśnie ten fachowiec od posadzek i stwierdził, że trzeba wszystko grzebać do końca, żeby wylać styrobeton pierwszy. Do styrobetonu będzie montowana podłogówka i na podłogówkę dopiero będzie wysypywana, wysypywany beton ten półsuchy. Także tak to wygląda. Jadę do domu, bo jest godzina osiemnasta dwadzieścia. Pomagał mi dzisiaj sąsiad w tym wszystkim. Jutro się bierzemy za kuchnię, za łazienkę i za korytarz. Tutaj też będzie trochę roboty. No ale damy radę. Taki krótki update dzisiaj, nie było czasu nagrywać, bo trzeba było się pozbyć tego dziadostwa stąd. Nie wiedziałem, jak to czasowo wyjdzie, no i troszkę wyszło. No ale już jest zrobione. Także odezwę się jutro, jak, jak będą postępy nowe. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrybowania, do lajkowania i do komentowania. Miłego popołudnia i do jutra.